Dobry wieczór Państwu. My jesteśmy tutaj tak jak co tydzień. Będziemy do Państwa mówić o zbawieniu i nie jest to jakaś błaha albo drobna rzecz, tylko coś, czego potrzebuje tak naprawdę każdy człowiek. Będziemy mówić o tym, że zbawienie wykonało się w Jezusie. I jakkolwiek bardzo często ludzie to bagatelizują albo mówią, że jest to coś takiego nie na teraz, bo żyją tylko tym, co jest teraz. Żyją tak, myśląc, że ich życie to jest właśnie to, co teraz widzą, oglądają, czego dotykają, co słyszą, co im smakuje. Jednak życie to jest troszeczkę coś więcej i tak samo jeśli chodzi o zbawienie, to jest znacznie więcej niż to, co na pewno usłyszałeś. W tym kraju każdy usłyszał o Jezusie. Prawie każdy otarł się o jakiś kościół albo o jakąś religię, o jakieś lekcje religii, o tego typu rzeczy. I tam nauczyli ciebie dziwnych religijnych formuł albo tego, że Bóg jest religijny, że ma coś wspólnego z religią. Natomiast prawda jest zupełnie inna. Ani zbawienie nie ma nic wspólnego z religią, ani Jezus z tą religią nie ma nic wspólnego. Nie zostaniesz zbawiony dlatego, że ochrzcili cię, gdy byłeś małym dzieckiem, ani dlatego, że chodzisz do kościoła, ani dlatego, że się spowiadasz, ani przez to, że jesteś dobry i zasługujesz. Żadna z tych rzeczy nie doprowadzi ciebie do tego, że będziesz zbawiony. Jest jedna droga. Powiedziane jest, że zbawienie jest w Jezusie. I co to znaczy dla nas ludzi? Otóż znaczy to dla nas tyle, że jeżeli ktoś tutaj na ziemi, żyjąc tym swoim życiem, uwierzy w swoim sercu, że Jezus przyszedł na ziemię jako Boży Syn w ciele i umarł za niego, a po czym wstał z martwych i w ciele jest w niebie i uzna go za Króla i za Pana, będzie zbawiony, a ze swojego życia spokutuje w taki sposób, najpierw w taki sposób, że powie do tego Jezusa: żyłem, żyłam tak naprawdę bez Ciebie, ale Ciebie chcę poznać i chcę żyć inaczej. Chcę dalej żyć z Tobą. I to jest cała droga do zbawienia. Nie dlatego, że jesteś dobry, bo ze swoich uczynków jeszcze nikt zbawienia nie zdobył, bo jest powiedziane, że jest to dla nas za darmo, możemy uzyskać przez naszą wiarę, po to, żeby nikt się nie chlubił, że na niebo zasłużył. Nie ma dla człowieka takiej możliwości. Możesz tam wejść przez wiarę. Te drzwi się otwierają przez twoją wiarę, nie przez twój dobry uczynek.
A że Jezusa potrzebuje każdy człowiek, to jest pewne. Nie ma tak, że ty nie potrzebujesz. Nie ma też tak, że ty masz wywalone. Nie ma też tak, że jesteś taki mądry, że już wszystko wiesz i o tym nie chcesz myśleć, czy rozmawiać, czy w ogóle poznać, czy zgłębić. Goły przyszedłeś, goły odejdziesz. Nie przyszedłeś z całą swoją ludzką mądrością i tej mądrości ze sobą nie zabierzesz. Nie przyszedłeś z tym, co masz i z tym nie odejdziesz. Nie przyszedłeś ani z dziećmi, ani z rodziną, ani ze swoimi osiągnięciami, ani ze swoimi dobrymi uczynkami. I gdy odejdziesz, to to wszystko zostanie. Nic z tego ze sobą nie zabierzesz. Jest jedna rzecz, którą tak naprawdę ze sobą zabierzesz, a w zasadzie która otworzy ci drzwi. I to jest twoje zbawienie. Wszystko zostanie tutaj. Wszystko, na czym ci zależy w tym życiu, zostanie tu. I nawet nie wiesz, kiedy to się stanie. Zabierzesz ze sobą tylko to, czy uwierzyłeś tu na ziemi w to, że żył Jezus, że przyszedł dla ciebie, nie dla twojego sąsiada, nie dla innych ludzi, nie dla jakichś starych w chorobach albo tych, co są jacyś wyrzuceni przez społeczeństwo. On przyszedł osobiście dla ciebie, po to, żebyś ty osobiście uwierzył. Nie po to, że ktoś się o ciebie będzie czy za ciebie modlił. Nikt ci tej drogi nie utoruje, nikt nie ma takiej możliwości. On przyszedł dla ciebie osobiście. I te drzwi możesz otworzyć, jeżeli ty w swoim sercu uwierzysz w to. I innej drogi nie ma. I na skróty nie pójdziesz i nic nie zabierzesz. I mało tego, nikt z nas nie wie, kiedy skończy się jego życie. My robimy jakieś założenia. Średnia mówi, że kobiety 75 lat, a mężczyźni mniej. Ta średnia rośnie w górę, medycyna się rozwija i bardzo dobrze. Średnia mówi, że w takim zdrowiu tak albo inaczej. Ale tak naprawdę nikt z nas nie wie, czy to będzie dziś, jutro, czy za 20 lat, za 30. Po prostu ludzie żyją tak, jakby mieli żyć tutaj wiecznie na ziemi. Jakby nie zauważali tego, że wszystko tak naprawdę przemija. Nawet młodym ludziom przemija. Dzisiaj rozmawialiśmy z mężem, że gdy się ma lat 13, tak do 25, to człowiek w ogóle żyje tak, Jakby czas nie mijał, jakby wszystko nie przemijało. Nie zauważa. Nie zauważa tego, że inni się starzeją, nie zauważa w ogóle tego, że życie płynie. Ale później, gdy ma się już troszkę więcej lat, dzieci, albo już gdzieś dalej się poszło, to człowiek zaczyna widzieć, że czas to jest chwila. I coraz częściej zdawać też sobie z tego sprawę, że przyszedł na tą ziemię jakiś i odejdzie stąd taki, jak przyszedł. I jedna rzecz jest istotna. Kim dla ciebie jest Chrystus? I czy Chrystus umarł za ciebie, czy nie? Większość ludzi żyje tak, że nigdy sobie nie zada tego pytania. Ja w ogóle nie wiem, czy ludzie zdają sobie z tego sprawę, że większość ludzi nigdy nie będzie zbawiona, że większość ludzi tak naprawdę niestety pójdzie do piekła. I nie dlatego, że byli źli, i nie dlatego, że Chrystus za nich nie umarł, ani nie dlatego, że ich Bóg nie pokochał, bo Bóg pokochał świat, sam to powiedział, tylko tak, że Jezusa dał, ażeby ten, kto uwierzy, był uratowany. I tylko tak.
Są urodziny.
Super.
Zaczniemy 100 lat.
Wszystkiego najlepszego życzę Państwu. Obyście się spotkali z Jezusem.
100 lat.
Niech Pan idzie i śpiewa.
100 lat.
A ja będę dalej o Jezusie mówić. Proszę Państwa, i dla każdego to samo. Mam nadzieję, że ta osoba będzie żyła jak najdłużej, ale jeszcze bardziej mam nadzieję, że tu na ziemi realnie spotka się z Jezusem, bo gdy skończy się dla tego kogoś to, co nazywa się dzisiaj, to ten człowiek chciałby wiedzieć, gdzie pójdzie, ale pytanie, czy swoją wolną wolą otworzy te drzwi, czy nie. Jeżeli tu na ziemi uwierzy, to idzie do nieba, ale jeżeli nie, to do piekła. I dlatego jak się patrzy na ludzi, to odnosi się wrażenie, że większość ludzi nie pójdzie do nieba. Więc zadajcie sobie pytanie, czy ta sprawa dotyczy też was. Nie wiem, czy będzie żył 100 lat. Raczej nie. Bo statystyka tego nie pokazuje. Ale tu na ziemi dziś i jutro może uwierzyć w Jezusa. To jest dla każdego człowieka dostępne od ręki, za darmo i przez wiarę. Nie trzeba się szczególnie trudzić, nie trzeba robić jakichś dziwnych religijnych póz, nie trzeba jakichś modlitw, różańców czy czegoś takiego. Ludzie powymyślali takie dziwne, różne utrudnienia. Nie trzeba spowiedzi ani jakiegoś ludzkiego odpuszczenia za grzechy. Trzeba po prostu ze swoim sercem przyjść i powiedzieć: Potrzebuję Ciebie, Jezus. Żyłam, żyłem bez Ciebie. Chcę Ciebie poznać. Nie chcę dalej żyć bez Ciebie. Umarłeś na mnie za krzyżu i wstałeś z martwych. Pociągnij mnie dalej do siebie, do prawdy, którą jesteś. To jest bardzo prosta droga. Na tej drodze głupi nie zbłądzi. I oby człowiek, który jest wyedukowany swoją mądrością, jej również nie wykrzywił. Jak jest z wami? Którą drogą pójdziecie wy? Przecież to wy o tym decydujecie, nie wasi rodzice,
Jesteście nawet nie w ukrytej kamerze.
nie jakiś ksiądz, nie ma czyśćca, ludzie go sobie stworzyli, żeby zrobić sobie furtkę. W Biblii nie ma mowy o czyśćcu. Gdyby czyściec był, to by Jezus ludziom powiedział, jakoś tam będzie, takie boczne drzwi. Nie ma bocznych drzwi. Jest decyzja dzisiaj i teraz. I co wybierasz? Co wybierasz? Co człowiek wybierze? Jak zdecydujesz tutaj, tak będziesz miał zawsze, bo wieczność istnieje. Pytanie, gdzie ty ją spędzisz? Gdzie pójdziesz? Czy naprawdę żyjesz tylko tak, jakby to było całe życie? A co będzie dalej? I nie będzie czegoś takiego, że ty staniesz i powiesz, no bo ja nie uwierzyłem na ziemi, za mało byliście przekonujący. Nie będzie wymówki, bo mogłeś. Mogłeś i mogłaś, więc nie ma usprawiedliwienia dla człowieka, który powie, że nie słyszał, bo słyszał. Słyszał, bo Boga nawet można poznać przez stworzenie. Można patrzeć na świat i wiedzieć, że jest coś więcej niż tylko ty. Człowiek nie jest centrum. Ludzie żyją tak, jakby sami byli pępkiem wszechświata, ale nie są. Nie są. I ty też nie jesteś. Więc nie będzie wymówki i nie będzie usprawiedliwienia. I nikt nie będzie patrzył na twoje dobre uczynki i na twoje grzechy. I nie będzie tak, że sąsiad, który był mordercą, to idzie do piekła, bo był mordercą. Bo jeżeli on stanie na ten sąd ku życiu i ku śmierci i okaże się, że w pewnym momencie swojego życia on uwierzył w Jezusa, że umarł za niego i wstał z martwych, to pójdzie do nieba. A ty, dobry człowieku, z całym bagażem twoich dobrych uczynków nie. Bo nie będą twoje uczynki zaliczone tobie ku zbawieniu. Tylko jedno pytanie dostaniesz. Uwierzyłeś, że Jezus za ciebie umarł, czy nie? Tylko z tego zostaniesz rozliczony. Tylko na tą odpowiedź otworzy się wieczność i otworzy się niebo.
Zbawienie jest dla ludzi realne. Jest też powiedziane, że jak w niebie, tak i na ziemi. Że to wszystko, co wykonało się w Chrystusie, gdy umierał na krzyżu, jest dla nas dostępne także tutaj na ziemi. Dlatego możesz być zdrowy, bo On stał się chory po to, żebyś ty był zdrowy. Możesz być bogaty, bo On stał się ubogi po to, żebyś ty był bogaty. Jesteś zaakceptowany przez Boga, bo On został odrzucony po to, żebyś ty był zaakceptowany. Ewangelia to jest tak naprawdę prosperity dla człowieka. To nie jest to, że ty masz być jakiś zgnieciony mały robaczek przed Bogiem. To, co zrobił Chrystus, to jest to, żeby ludzie osiągnęli sukces. To jest dobra nowina o tym, że ludzie mają prosperować, mają rozumieć, jak dostać się do wieczności, mają uwierzyć w swoim sercu, ale mają czerpać pełnię zwycięstwa Chrystusa tu na ziemi. W Chrystusie dla ludzi jest prosperity. Jest znacznie więcej, niż możesz sobie zdobyć i wyobrazić sam. W Chrystusie jest wolność. Religia wkłada ograniczenia i kajdany, ale Bóg taki nie jest. On powiedział, że przyszedł wyprowadzić ludzi na wolność. On powiedział, że przyszedł, żeby ludzie obfitowali, żeby byli zdrowi i żeby byli wolni. Czy ty w ogóle znasz takiego Boga? Czy takiego ci ktoś przedstawił? Tego, który dał ludziom wolną wolę, nawet do tego, żeby zdecydowali, czy go chcą, czy nie. Do tego, żeby żyli jak chcą. I powiedział, idź i żyj, bądź wolny. Wszystko ci wolno, ale nie wszystko jest dla ciebie pożyteczne. Wszystko ci wolno, ale nie daj się z niczym zniewolić. Ja nie wiem, czy ktoś wam przedstawia taką Ewangelię, ale to są żywcem wyjęte cytaty ze słowa. Możesz to zweryfikować. Nie wiem, czy ktoś do ciebie mówił o Bogu w taki sposób. Zazwyczaj to, co słyszymy, jest kompletnie wypaczone. Ale Bóg to jest dobry Bóg. On nie karze człowieka. Człowiek sam dokonuje złych wyborów. Tak jak jest Bóg, jest też diabeł. A ten przyszedł, żeby cię okraść, zabić i wytracić to, co masz, czyli żeby ukraść ci życie z życia, żeby cię z tego okraść. Ale Jezus przyszedł po to, żeby ludzie doświadczali prosperity.
Czas przemija, jak w filmie Czas przemijania. On minie, nie obejrzysz się kiedy. Więc tak naprawdę dziś jest dobry dzień na podjęcie decyzji. Nie jutro. Ludzie mają taką tendencję, że wszystko odkładają na później. Jeszcze mam czas. Nie wiesz, czy masz czas. Nikt z nas tego nie wie. Ale masz wolną wolę, żeby w swoim sercu dokonać wyboru i uwierzyć w to, że Jezus umarł za ciebie. I powiedzieć, nie będę dłużej żyć bez ciebie, ale będę ciebie poznawać i twoją prawdę. I doświadczę tego wszystkiego, co jest w twoich obietnicach. Dobrego wieczoru.